Z tej strony Robex, a na tym nowym kanale będziemy nagrywać serię z Farminga dwa dwadzieścia pięć. Ta seria będzie się odbywać na małych maszynach i na małym gospodarstwie. Zacz- Zaczniemy tę serię od oprowadzenia was wszystkich po moim gospodarstwie. Mamy tutaj tak, kombajn Massey Ferguson. W środku on wygląda właśnie tak, gaśnica, wajchy, wiatraczek, żeby się nie zagrzeć w kombajnie. No i tak jak każdy kombajn. Przejdźmy teraz do o tej wiaty. W tej wiacie mam większość maszyn użytkowych do trawy. Zgrabiareczka, czterogwiazdówka, zetorek większy. Tu mamy mniejszy zetor, ale to później. Przetrząsareczka, kosiarka, Ursus C trzysta sześćdziesiąt. On się coś zaczął mi psuć, dlatego ma otwartą maskę i ganiany nie będzie przez kilka odcinków najbliższych. Przejdźmy dalej. Tutaj mamy tak. Mieszadło dla krów, dowożenie wody dla krów i miejsce na obornik od krów. Więc co z tym się wiąże? Na pewno musimy mieć też krówki. Krówek jest cztery. Na razie jeszcze nie karmione, bo czekają na ten, na, na trawę i słomę. W tej wiacie mamy tak, yy, Zetora, trzysta jedenaście, Otwa-, zamknęła mi się brama, za mocno wiatr. Miejsce na zboże. Zamknijmy, bo cyganie chodzą. Tutaj mamy kurki, jak już słychać. Jest ich dwadzieścia, z tego co pamiętam, nawet już jajeczka zaczęli. Będzie do obiadu. Motorek. Żmijka od zboża, które tam jest w środku, które będziemy tam wozić. Belareczka. Haffer. To jest ładowareczka już z wyłączonym podnośnikiem do belek.
Laweta dobra, samoróbka, sam ją złożyłem. Przyczepa T sto trójka, Agromer, mieści do dwóch i pół tysiąca kilo. W tej wiacie są przy, ogólnie do uprawy pól. Pług dwuskibowy, brona, siewnik czterometrowy, jeśli się nie mylę. A, to pięć metrów ma, to cztery. To jest siewnik dwurzędowy, punktowy, opryskiwacz i nawoźnik. O, i jeszcze Kerscher. Szybko się wyrobiliśmy, więc przejdźmy teraz do... Yy, idziemy na pole i zaczniemy żniwa. Trzeba iść jeszcze powałek tam schowany jest, bo cyganie łażą po tym, po ten, słomą, dobra, jest, mam schowany. Bo cyganie sporo ostatnio kradli. O, jest, dobra. Odpalmy. Już nawet chodzi mocno, się rwie. Header w górę i jedziemy. Tak jadąc, em, pojedziemy na pole jedno z dalszych moich i jedno z mniejszych, bo większe to jeżeli się wyrobię, to zacznę na odcinku, a jeżeli nie, to już po odcinku skoszę, żeby was nie przynudzać. O, tu jest nasze pole. Mamy zasiany rzepak. Zobaczmy, czy wszystko jest rozłożone. Musi być, teoretycznie powinno być. Skarnia, wszystko działa. Silnik chodzi, wszystko działa, dobra. Pusto. No dobra, no to zacznijmy kosić. Dorzućmy ją obroty i jedziemy.
Jeszcze zobaczmy, czy sypie pokos. Sypie, dobra. To będzie słoma dla krów. Kilka informacji o tym kanale powiem wam podczas tych, tego koszenia. E, będą wrzucane odcinki różnie, bo jeszcze mam sporo ro- roboty poza, poza tym, poza graniem, więc po, powinno mi to trochę potrw- potrwać. Raz w tygodniu powinien wlecieć odcinek, teoretycznie, a jeżeli nie, to już jak raz, jeżeli raz na dwa tygodnie na pewno wleci. Na tym, yy, na tej serii będziemy grać realnie i tylko małe maszyny. Nie będziemy rozwijać na większe maszyn. Skończyliśmy tu pierwszą wrość, trzeba uważać, bo tu jest ten, bo tu jest pole sąsiada i drzew jest sporo dookoła pola. Ten rzepak, jeżeli się nie mylę, to był nawieziony na sto procent, więc powinno jemu dużo sypać zboża. Sąsiad się nie pogniewa, jeżeli tu wjadę, nic nie ma zasiane jeszcze. Trochę tu tego rzepaku będzie, więc nie wiem, czy się już wyrobimy na następne pole pojechać, ale to może i lepiej. W wakacje wolne od szkoły się może pojawić inna seria i ten. I na niej będziemy grać na większych maszynach i tam nie będzie już grania aż takiego mocnego realnie. Ale tutaj to gramy już realnie. Realnie małe maszyny. Może w którymś z odcinków dołączy jeszcze mój dobry kolega ze szkoły. Ale to jeszcze nie wiem. Bo kolega jeszcze sobie nie sprawił farminga pod... pod... Yy, nie kupił sobie farminga na peceta, więc... Może będzie, a może nie będzie go. Zależy. Bo kolega mówi, że może kupi, ale to jest bardzo mało prawdopodobne.
Może sobie on sprawi pod choinkę taki prezent. To jest mój pierwszy odcinek, więc jakby coś było nie tak z głosem, czy coś się psuło, to informujcie w komentarzach, to ja próbuję to naprawić. Staram się jak najlepiej w to grać, ale, ale nie wiem, czy mi wyjdzie. Napiszcie w komentarzach, od którego farminga zaczęliście grać, jeżeli gracie. Ja zacząłem od dwa tysiące jedenastego. I tak do teraz gram sobie. W komentarzach możecie pytać mnie o różne rzeczy. Na następnym odcinku postaram się na nie odpowiedzieć. Teoretycznie w następnym odcinku będzie belowanie tego wszystkiego. Jakbyście chcieli wiedzieć, na czym ja gram, gram na laptopie. Jakby było mnie źle słychać, dlatego że ja nie mam jeszcze mikrofonu, a mam e, ze słuchawek e, mik- mikrofon, więc tak na razie może mnie słabo być słychać, ale kiedyś sobie mam zamiar sprawić mikrofon. Wracając do tego kolegi, co mówiłem, że może dołączyć. On będzie grał na tym samym gospodarstwie co ja. Nie będziemy się rozdzielać. Jakby coś się psuło na tej mapie, to będzie na, może zmiana. Piszcie, na jakiej mapie następnie byście chcieli zobaczyć tą serię.
Kiedyś był taki youtuber e, o nazwie Matixel dziewięćdziesiąt dziewięć. Na nim się wzorowałem na tych seriach. To on mi zrobił kiedyś dzieciństwo i od niego się zaczęła moja przygoda z farmingiem. To dzięki niemu teraz tu jestem i dla was na nagrywam. Mogą się odcinki powtarzać, ale nie będą. Ale nazw, nad naz-, wymyślę sobie, jaka może być nazwa ten, nazwa tej serii. Wymyślcie. Na razie jeszcze nie wiadomo. A, i na początku. Jak się zaczyna ten film, nie będzie tak sucho, że, że po prostu się zacznie od razu od moich jej mowy, tylko będzie jeszcze ten. Będą jakieś specjalne, będzie intro, ale to w przyszłości. Przez najbliższe dwa odcinki nie będą gdzie intro, już później mogą być. Myślałem, że tu będzie więcej tego rzepaku, że chociaż jeden i pół zbiornika zbiorę, a tu tak patrzę, że w ogóle na jeden zbiornik wejdzie. O, błotka trochę, bo przyhamowało. Z-, z-, pogoda była ten, przez dwa tygodnie sucha, ale może po prostu jest błoto, było ten, bo trochę się utrzymało, ale zboże jest, e, idealnie suche, nie jest wilgotne, ani ten, ani nic z nim nie jest, jest dobre do zbioru. Będzie to, będzie później można je sprzedać. Raczej postaram się, e, w gwiazdkę wrzucić odcinek z, ale, ale mi podniósł header. Raczej w gwiazdkę postaram się wrzucić odcinek z, z, z świątecznym specjal, specjal mam zamiar wrzucić, o pełno jest. Zapomniałem powiedzieć, w tym, w tym kombajnie jest wmontowana czujka na pełny zbiornik, dlatego mi tak po-, podniosło do góry. Zapomniałem o tym. Dobra. Header się rozkłada, a my wracamy na gospodarstwo po przyczepkę. Ale nie pomyślałem, mogłem sobie przygotować przed odcinkiem przyczepkę.
Teraz trzeba będzie trochę przejść się. Pewnie zapniemy Zetora, bo Ursus tam się trochę psuje i go będzie trzeba naprawić, a większego Zetora nie będę ruszał, bo to już on będzie miał zadanie w następnym odcinku pewnie przy, przy belowaniu. Dobra. Zapalmy. Maszyna idzie w ruch. Otwórzmy sobie okno, żeby wszystko widzieć było. Nie zamykam tu, bo e, nie ma tam żadnych ważnych rzeczy i mi nic nie ukradną. Teoretycznie powinno zabrać cały bak yy, zboża. Dobra. Jedziemy, otwórzmy. Otwórzmy jeszcze okno sobie. Drzwiczki. I jedziemy. Ale słychać, jak chodzi ten Zetor. Mocno się piłuje. Ale maszyna na gospodarstwie ma chodzić, a nie ten, nie być słaba. Jakbyście chcieli pytać, mam gospodarstwo, znaczy moi rodzice mają. Ja im chodzę, pomagam na, tego, na tym gospodarstwie często. Hodujemy krowy, kury. Sypie, sypie. A, ciągnik zgaśmy, bo go później zawiozę. Dokończę koszenie. No, wszystko się wysypało. Odpalamy i jedziemy. Ale tak na oko fajnie, że się udało mi wymierzyć idealnie ten, do zbioru. Że się zmieściło na, na ostatni przejazd na jeden header. W następnym odcinku postaram się odpowiedzieć na każde pytanie, które zadacie mi w komentarzach.
Gaśmy, obroty zmniejszmy. Rura niech się rozkłada. Jedziemy, wysypiemy. Odstawimy. Ten kombajn był, jest kupiony od złomiarzy, dlatego ma tam trochę podrapywane te farby i te takie tam. Wszystko. Dobra. Się zabieramy na gospodarstwo. Nie będę zaczynał następnego pola już w dzisiejszym odcinku. Wezmę, wysypię zboże i na dzisiaj będzie pewnie dosyć. Mam jeszcze, jakbyście chcieli zobaczyć, to jeszcze się przejedziemy motorkiem i mam jeszcze, pokażę, jak, jak, które jeszcze pola do zbioru zostały. Ale tutaj mi się ten nie wycyrklowałem tego i ledwo zmieściłem. Tu karcherz stoi, więc umyjmy od razu. Albo dobra, nie będę mył, bo i tak on idzie do pracy, więc nie będę nawet go odstawiał na miejsce, tylko sobie tu postawię, żeby mi nigdzie nie przeszkadzał. Zgaszę i biegnę do ciągnika. Niedaleko tamtego pola gdzieś jeszcze jest pole z trawą, które będę jeszcze kosił, ale to dopiero po kilku odcinkach. W następnym odcinku będzie zamiar zbelowania wszystkiego i ten. Z-, na zwierzenie nie wiem, czy mi się uda ten. Się uda wieść i zbelować w jednym odcinku. Na pewno pójdziemy na inne pole, bo to nie ma sensu non stop na jednym robić. Więc jutro będziemy na innym, no pojutrze będziemy na kolejnym. Tak mówię, że jutro i pojutrze, a tak na serio to będzie ta od... jak odcinek wejdzie. Czyli pierwszy odcinek, drugi odcinek.
Szkoda, że ta przyczepka nie ma kipru na bok, tylko ma na tył. Ale dobra, się przeżyje. Dobra, leci. Później sobie to łopatą przerzucę. Ja to już pewnie zostawię tutaj, więc zgaszę go i się przejadę motorkiem. Już tu sąsiad zbalował. Mam zamiar kupić te pole. Teoretycznie może mi dać belę, bo sąsiad mówił, że będzie chciał mi oddać. To pole już zdążyłem sobie skosić poza odcinkiem. Oj. No i czemu wyprzedzasz? Sprosta, tu pole moje do skoszenia jeszcze. I tam jeszcze dwa, ale już czas się na odcinek kończy, więc będę kończył, więc odłóżmy skuterek. Pójdę się jeszcze wody napiję i wody się jeszcze napiję i pójdę dalej kosić. Ale to już poza odcinkiem, więc to było na, na tyle. Trzymajcie się, cześć. Do zobaczenia.